Państwo, przede wszystkim w imieniu Ministerstwa Funduszy i Polityki Regionalnej bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa dzisiaj w tym miejscu. Tutaj myślę wspólnie z Panią Marszałek i z drugą Panią Marszałek i z Panem Prezesem i z drugim Panem Prezesem. Myślę, że to jest ważny i uroczysty moment dla szpitala, zarówno tego po stronie polskiej, jak i tego po stronie ukraińskiej, bo na tym przecież polega program Interreg. I bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj dzisiaj w Siedlcach na Mazowszu. Ten projekt, o którym zresztą powiedziała już tutaj pani marszałek dość dużo, to myślę, że no, jeden z pierwszych, jeśli chodzi o ten obszar akurat, ale uważam, że jeśli chodzi o inne obszary interregowskie dotyczące chociażby turystyki, ochrony środowiska, one również będą na tym obszarze tutaj transgranicznym realizowane. Co do samego projektu, no pozwólcie Państwo, że jednak powiem kilka słów nie tylko o samym projekcie, ale również o idei Interregu, bo w polityce spójności oprócz programów krajowych i regionalnych mamy właśnie także Interregi, czyli no, programy transgraniczne, transnarodowe, dotyczące ogólnie rzecz biorąc współpracy terytorialnej. I myślę, że to się też pięknie włącza w tę najbliższą perspektywę, która przed nami, bo to są środki nie tylko polityki spójności, ale chcę tutaj też wyraźnie podkreślić i zaznaczyć Krajowego Planu Odbudowy, czyli instrumentu popandemicznego, który został stworzony między innymi po to, aby inwestować środki w ochronę zdrowia i myślę, że to również przed nami. O szczegółach pewnie samego projektu powie jeszcze pan prezes tutaj, jakby zagłębiając się w ogóle w tę sferę szczegółową. Natomiast moją szczególną uwagę zwrócił jego aspekt innowacyjny, czyli wykorzystanie sztucznej inteligencji do analizy wyników badań obrazowych. Dzięki sfinansowaniu z programu Interreg Next Polska Ukraina mieszkańcy Mazowsza, Siedlec, powiatu siedleckiego, całej okolicy można powiedzieć, będą mogli już niedługo korzystać z najnowszych technologii diagnostycznych.
Szpital w Siedlcach w ramach projektu zainwestuje w innowacyjne oprogramowanie, które będzie wykorzystywać sztuczną inteligencję do analizy wyników badań obrazowych, zmodernizuje pomieszczenie oddziału diagnostyki obrazowej i wyposaży je w nowy sprzęt informatyczny, a także zakupi stanowiska do opisów Zakładu Diagnostyki Obrazowej. Z kolei ukraiński partner zakupi nowy skaner do rezonansu magnetycznego, sprzęt i oprogramowanie niezbędne do utworzenia call center oraz program do cyfrowego archiwum obrazów medycznych. Ponadto, co ważne, myślę, istotne, personel medyczny obu szpitali będzie wymieniał się wiedzą i doświadczeniami, czyli zarówno szpital siedlecki, jak i lwowski. Program Interreg, i myślę, że to też trzeba podkreślić, bo no, musimy też opinię publiczną nie tyle uświadamiać, co po prostu informować, że program Interreg Next Polska-Ukraina oferuje ponad 235 milionów euro dofinansowania polsko-ukraińskich projektów dotyczących najistotniejszych dla wspólnego pogranicza kwestii, o których już tutaj wspomniałem, między innymi zdrowia, dlatego dzisiaj jesteśmy w szpitalu w Siedlcach, środowiska, transportu, ale też turystyki i ochrony granic. Staramy się, żeby program był blisko zwykłych, codziennych spraw naszych sąsiadów, pacjentów, mieszkańców. Dlatego jego realizację zaczęliśmy od przygotowania do realizacji projektów z zakresu opieki zdrowotnej, której jakość i dostępność powinny stale się poprawiać zarówno w Polsce, jak i w Ukrainie. Wybraliśmy 20 najlepszych propozycji, które otrzymają 40 milionów euro dofinansowania, a już w kwietniu zdecydujemy wspólnie z partnerami z polskich województw, euroregionów i organizacji pozarządowych i z Ukrainy o przyznaniu dofinansowania dla projektów dotyczących ochrony środowiska, gospodarki wodnej oraz zarządzania kryzysowego w przypadku wystąpienia katastrof naturalnych. W poprzednich edycjach program realizowany był w formule trójstronnej, ale z racji przyczyn oczywistych Białorusi już w tym programie nie ma. W perspektywie 2021-2027 realizowany jest jako program Interreg na granicy zewnętrznej Unii Europejskiej i postrzegany jako jedno z istotnych narzędzi współpracy pomiędzy Unią a Ukrainą. Kolejna odsłona programu może dotyczyć już współpracy między dwoma państwami Unii Europejskiej, ale jego znaczenie zarówno w wymiarze europejskim, jak i sąsiedzkim pozostanie szczególne.
Ewaluacja programu w latach 2014-2020 potwierdziła, że cechą charakterystyczną projektów z niego finansowanych jest trwałość i siła budowanych na ich potrzeby partnerstw. Od ponad 20 lat pomagamy utrzymywać i budować dobrosąsiedzkie relacje, dlatego by dotrzeć jak najbliżej społeczności lokalnych. W programie Interreg Next wprowadzamy fundusze małych projektów, które jeszcze bardziej ułatwią dostęp małych samorządów i organizacji pozarządowych do środków na współpracę polsko-ukraińską. Chciałbym również podkreślić, że w poprzedniej edycji programu wzięło udział ponad 200 beneficjentów z Polski, z czego również kilkunastu z Mazowsza, którzy mimo trudnych warunków pandemii, a potem rosyjskiej agresji na Ukrainę, nie tylko z sukcesem zrealizowali zaplanowane przez siebie działania, ale też bez zawahania wspierali swoich partnerów z Ukrainy, przekazując im m.in. sprzęt medyczny i zaopatrzenie. Na koniec chciałbym życzyć liderom projektu sprawnego i bezproblemowego wdrażania oraz szybkiego rozliczenia dofinansowania, a wszystkim Państwu oczywiście spokojnych, rodzinnych i wesołych świąt Wielkiej Nocy.